O matko.
Abel. Tak?
Kaina zabił Abel.
Abel.
Abel. Tak.
Okej.
Kalina?
Kaina, Kaina kto zabił?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No tak.
Wiemy.
Abel. Kaina? Nie. Nie.
Nie.
Y, Abel.
Nie. Abel. No wiemy. Abel.
Abel.
Dobra.
Abel. Abel.
Abel.
Tak, zgadza się. Abel.
Abel.
Dobra.
Kogo? Abel. <laughs> Tak? <laughs> Strzelałem, nie wiem. Kto zabił? Abel?
E, Abel.
A, o to chodzi.
No właśnie.
A, trzeba było od razu mówić. Tak.
Abel.
Abel, Abel.
Dobra.
Abel.
Dobra, fajnie. Pytanie numer
To Kain zabił Abla chyba. <laughs> Chyba tak.